Dlaczego psy żyją krócej niż ludzie? Jako weterynarz zostałem poproszony o wizytę u bardzo starego wilczarza irlandzkiego. Właściciel psa, Ron, i jego żona Lisa oraz ich mały chłopiec Shane byli bardzo związani z Belkerem. Liczyli, że zdarzy się cud. Zbadałem psa i zdałem sobie sprawę, że niestety umiera na raka. Powiedziałem rodzinie, że nie możemy nic zrobić, aby poprawić stan jego zdrowia i zaproponowałem przeprowadzenie procedury eutanazji starego psa w ich domu. Kiedy czyniliśmy niezbędne przygotowania, Ron i Lisa powiedzieli mi, że pomyśleli, iż byłoby dobrze, gdyby sześcioletni Shane uczestniczył w procedurze. Czuli, że Shane mógł się czegoś nauczyć z tego doświadczenia. Następnego dnia poczułem znajomy uścisk w gardle, gdy rozpoczynaliśmy zaplanowany zabieg. Shane wydawał się spokojny. Miał dziś po raz ostatni zobaczyć starego psa i zastanawiałem się, czy on rozumie, co się dzieje. W ciągu kilku minut Belker spokojnie spał. Mały chłopiec zdawał się zaakceptować odejście Belkera bez niepokoju i zmieszania. Siedzieliśmy razem chwilę po jego śmierci i zastanawialiśmy się głośno nad smutnym faktem, dlaczego życie psów jest krótsze niż ludzkie. Shane, który cicho nasłuchiwał, powiedział:
Wiem dlaczego.
Zaskoczeni, wszyscy zwróciliśmy się do niego. Słowa, które wyszły z jego ust, bardzo mnie poruszyły. Nigdy wcześniej nie słyszałem takiego wyjaśnienia. Zmieniło to sposób, w jaki teraz postrzegam i przeżywam śmierć moich pacjentów. Powiedział:
Ludzie rodzą się, aby nauczyć się żyć dobrym życiem, kochać i być wsparciem dla swoich bliskich, prawda?
Sześciolatek kontynuował.
Cóż, psy wiedzą, jak wieść takie życie niemal od początku, więc nie muszą być na tym świecie tak długo jak my.
Od swojego psa możemy się nauczyć wielu wartościowych rzeczy. Oto kilka z nich. Kiedy twoi bliscy wrócą do domu, biegnij do nich, aby ich przywitać. Nigdy nie przegap okazji, aby się bawić. Pozwól, by doznanie świeżego powietrza i wiatru na twojej twarzy zmieniło się w czystą radość. Zdrzemnij się. Rozciągaj się przed wstaniem z łóżka. Biegaj i baw się codziennie. Rozwijaj się dzięki uważności.
Pij dużo wody w upalne dni, leżąc pod cienistym drzewem. Kiedy jesteś szczęśliwy, tańcz dookoła i poruszaj całym swoim ciałem. Ciesz się z prostych rzeczy, na przykład długim spacerem. Nigdy nie udawaj, że jesteś kimś, kim nie jesteś. Jeśli to, czego pragniesz, jest gdzieś schowane, kop, aż to znajdziesz. Jeśli ktoś ma zły dzień, poszukaj bliskiej osoby. Usiądź blisko i przytul się do niej delikatnie.